Jestem bardzo szczęśliwy, że nadaliśmy dzisiaj imię Jan temu pięknemu dębowi. Jest to jeden z najpiękniejszych okazów dębów w naszym powiecie. Piękna korona rozłożysta, 30 metrów szerokości, wysokości 25 metrów, 6,30 obwodu, a więc potęga. Potęga, napisano na tablicy 250 lat, ale to jest takie minimum. Ja uważam, że on ma na pewno 500 lat i kiedyś jeszcze postaramy się go zbadać, żeby podać dokładną datę jego tutaj posadzenia. Natomiast jest to już kolejny dąb nazwany w gminie Dygowo, ponieważ w 2004 nazwaliśmy dąb Barnim, 600-letni dąb przy kościele. Też była piękna uroczystość. Gratuluję władzom gminy, mieszkańcom, że mają takie piękne pomniki przyrody i powiem jedno, tak trzymać ten kurs, abyśmy jak najwięcej pomników przyrody mieli, bo jest to nasz produkt turystyczny i tym możemy się pochwalić.